Witam Was na kolejnym odcinku. Jak widzicie, przygotowuję się właśnie do grodzenia pastwiska nowej kwatery od tego roku. W zeszłym roku była jeszcze koszona na siano, w tym roku już, jako że jest e, praktycznie w połowie już ogrodzona, będzie wypasana przez, no, będą się na niej pasły po prostu angusy. A jako że no nauczyliśmy się robić takie fajne, szybkie słupki szybkiego montażu i demontażu. Oczywiście akacjowe. Do tego spody z całą bielą są impregnowane jeszcze, żeby żadne robactwo no, nie zżarło tego. Robimy te słupki, myślę, że na spokojnie na jakieś dziesięć piętnaście lat. Myślę, że piętnaście spokojnie taki słup wytrzyma. Jest to już, bieli tutaj nie ma za dużo, są osztorcowane. No ten taki krzywy jakiś gorszy, ale dajmy na to nawet taki o. Jest kawałek bieli, reszta silna akacja. Beton wśród drzew. Najgorsze te spody. Kupę lat tutaj wytrzymywały przy, przy naszym wcześniejszym bydle. Tylko wtedy była tylko jedna linka, chude, dosłownie z gałęzi. I łamały się tu przy spodach, ale głównie jak to była gałąź, no to grubości ręki. Ale no, tak naprawdę trzy czwarte jej grubości to była biel. Więc też nie dziwne, coś takiego. Tu jak widać, większość to jest biel, rdzeń, coś tam. Ten rdzeń zawsze tam wytrzymuje. Tak, to to. Ten kawałek będziemy grodzić. W zasadzie jest tylko tutaj od drogi. Iść tak jak idzie droga tam do tamtego momentu. Już tam jest ogrodzone wcześniej, bo całe to pole tamto za, za tą łąką jest już tam w zasadzie ogrodzone. No nie w zasadzie, tylko jest po prostu ogrodzone. Drutów tam nie ma, bo ściągnęliśmy na zimę. Jest tu wiadomo las. Może masa zwierząt, dzikiej zwierzyny tutaj przebiega. Żeby jej też nie utrudniać, bo na zimę nie jest to potrzebne, żeby tam prąd był, ani druty.
A jakiś problem te dwie linki ściągnąć to dla nas nie jest. I po co mielibyśmy ponosić koszty w postaci zerwanych tych drutów? Więc tak jakby dla konserwacji ściągnęliśmy. Ale izolatory są, słupki są. Więc można powiedzieć, że jest ogrodzona. No, ta łąka nie była ogrodzona w zeszłym roku, bo zbieraliśmy jeszcze tu siano dla angusów. W tym roku nam doszły inne łąki, dlatego też postanowiliśmy, że ją ogrodzimy. Wiadomo, to jest najtańsza forma yy, karmienia bydła, wypas. Więc też to jest też główny powód, dlatego, dlaczego one będą tu wypasane. Słupki będę montował co około pięć metrów. Będę robił doły taką oto brechą. Yy, dołki są po to, żeby się nie męczyć i nie rozwalać słupków yy, młotem. Robię taki moment, zaraz zobaczycie. To jest naprawdę chwila, żeby zrobić taki dołek, ale naprawdę fajnie się potem słupek trzyma. Bez walenia na siłę i roztrzaskiwania tych, tych słupków na pół. Ułatwia. Chwila więcej roboty, a w zasadzie nawet mniej, bo to jest... Tam się można namęczyć, żeby ten słupek gdzieniegdzie wbić, a tutaj się przejdzie raz, raz, potem raz, raz i wbite wszystko. No. Taka brecha. Dosyć ciężka, więc fajnie idzie. Potem będą wkładane słupki, wbijam młot, linka i gotowe. Więc zaczynamy. Tu jak widać już słupki są wbite. W zasadzie no, co tu dużo pokazywać, jest dołek. No, słupek można wyciągnąć, jest dołek. Słup luźny.
I fajny, sztywny. Taki fajny mogę podać sposób na to, żeby słupki nie pękały, jak je wbijamy. Po prostu wystarczy je tak wyfrezować dookoła piłą nawet, żadną tam frezarką, wystarczy szybko ściąć te brzegi. Jak się uderza o kant, to te kanty jakoś tak tą całą siłę od młota otrzymują na siebie i po prostu strzelają i każdy jeden słupek, zdarza się tak, że każdy jeden słupek pęka. A kiedy tak jest zrobione, no to nawet mogę wam pokazać. O, tu nie wbiłem. <laughs> Zapomniałem. <laughs> Chciałem wam pokazać. A przejechałem dalej. Tu już jest naturalne pęknięcie. Po prostu było ścięte i albo szybko okorowane i dlatego tak pękło. Jeszcze gdy mokre było. No. Widać, nic nie pękło, ani się te szpary nie powiększyły. Tu, tu jest osadzone. Też widać ładnie, normalna. Normalny słupek, nic nie strzeliło. Nie tracimy tych słupków dzięki temu. Tu ładnie widać, jak jest zrobione. Też. No tu jakiś świeży, ale już wyschnięty. I też jak widać żadnego pęknięcia na pół, bo tak się zdarzało, jak się takiego czegoś nie robiło. To też nie jest jakieś odkrycie, ale naprawdę fajny sposób. Dzięki temu, że są okorowane, ich żywotność też jest kilka razy większa. Wzrasta dzięki temu. Ten osadziłem, to następne. Dużo tych słupków nie poszło, myślałem, że mi braknie i będę musiał iść podebrać z kwatery. Ze dwa przynajmniej. A tu mi dwa zostały. Źle policzyłem. A to w sumie do końca nie wiedziałem, ile ich mam. <laughs> Około czterdziestu. No, jak widać, mocne, nic nie pęka. No i na takiej wysokości mniej więcej idą linki, żeby cielak podchodzący dostał w nos, żeby odechciało mu się uciekać. Chociaż nie podchodzą za bardzo też. Wiedzą, co to znaczy. Sznurek. Tutaj chyba no sznurek albo po prostu to, co widać, jakaś linka. Już trzymają się z daleka. Ale kiedy tego nie ma, <laughs> wszystko może się zdarzyć.
O, witam was po około tygodniu, ponad tygodniu. Jakoś tak nie było <laughs> czasu dokończyć tego filmu. Cały czas jakaś robota. Przyszedłem właśnie otworzyć Angusom wejście na kwaterę. Jak już mówiłem, one... Ja nie wiem, czy mówiłem. A, <laughs> no, no dobra, to powiem jeszcze raz. Rano zawsze tutaj otwieramy, wieczorem zamykamy tą furtkę, żeby tam nie łaziły po tych dwóch drutach, dwóch linkach. Tu mają po prostu taki swój, taką e, wieczorną kwaterę po prostu i też nie deptają tej łąki bez sensu. Sobie tu leżą pod drzewami i mają spokojnie i bezpiecznie, że jakiś pies czy coś nie pogoni cielaka, cielak nie wyleci, coś się wydarzy. Dla nas to żaden problem je tu zamknąć. O. One są takie sprytne, że potrafią to otworzyć. <laughs> Więc jeszcze się owija takim paskiem, żeby jak otworzą, to żeby nie zamknęło ich, bo już się tak zdarzało. <laughs> No. Kwaterę mają już rozstawioną. Tutaj tak zamknąłem, bo już jest tutaj odrost w parę dni. Już parę centymetrów odrostu jest, żeby też ta trawa, yy, no żeby nie zjadały tych odrostów, nie męczyły tej trawy. Po prostu no, tak jest lepiej. Tu też, zaraz wam pokażę. O, muszę je obserwować. O, obsrane trochę, ale tak to jest na trawie. O, byczek se leci. No, tutaj jest plan taki, że dojdę za staw, za staw, za tą sadzawkę. <laughs> No to już staw to był kiedyś. Eee, Jak się robi cieplej, to już tu wody nie ma, więc jeszcze chwila i zaraz nie będzie. No, dobra. Jak dojdę za staw, zaczynam je puszczać już tamtą furtką, tam jest druga furtka. I tu za stawem zostanie zamknięte, tak samo jak tutaj jest zamknięte, żeby ten odrost był. Eee, no. To w sumie tyle. <laughs> Żeby mógł też jakoś tak fajnie ro- rotacyjnie wypuszczać. Trawa jest większa jak na poprzednim filmie, co widziałem, bo sobie już tam przejrzałem, co tam wcześniej nagrywałem i była dosyć niska w porównaniu do teraz. Już to lepiej wygląda.
No ale mówiłem, już to było czas temu. Kurde. Tu się coś przesunęło. I dostałem <laughs> przez izolator, ale jednak prąd przeszedł. Czapką se posunę, żeby im tu nie tego. No. Coś tu jeszcze. Już zaczęli, zaczęliśmy sezon inseminacji. Mówiłem, że będzie na początku czerwca, nie wcześniej, no ale mamy już dwudziesty, jak to nagrywam, pierwszy yy, maja. I już są te rójki teraz, to następna rójka będzie już, no, na, no wyjdzie w sumie na początek czerwca, ale <laughs> żeby to się znowu nie przeciągło do, do jakiegoś e, października. Zaczynamy to dużo, no nie dużo, no trochę wcześniej. Wszystkie już mają, są w odpowiednim wieku do zapładniania. I dwie koleżanki trzy dni temu już były inseminowane. Ale widzę, że żadnych, żadnego śluzu z krwią nie puszczają, więc miejmy nadzieję, że bądźmy dobrej myśli, że jest. Dokończę, bo przerwało.
Że udało się.
Jesteśmy po tych dwóch inseminacjach. Robimy je tak jak w zeszłym roku zaczęliśmy już i potem przyniosło to fajny, fajny, no, przyniosło to w końcu jakiś efekt. Eee, podwójna inseminacja, czyli jak zauważamy rano, kryjemy wieczorem tego samego dnia i następnego dnia jeszcze rano. Wtedy jakoś ten czas zawsze się jakoś zegrał. Eee, wcześniej próbowaliśmy i właśnie jak zauważyliśmy rano, wieczorem i nie przyniosło to efektu, potem albo znowu wieczorem, albo jakoś rano, albo jak zauważyliśmy i tak się zawsze, i tak nie szło tego trafić, więc teraz już się robi tak, że no drożej, ale skuteczniej, bo właśnie przy chyba trzech sztukach się udało tak w zeszłym roku. <laughs> Dzięki temu, a tak sobie nie chciałem złapać. No. Ale obie nie były tak podwójnie, bo się nie udało tej Zosi ma małej, no nie małej, Zosia już jest, no, no widać, że jest trochę mniejsza od nich. Ma skończone piętnaście miesięcy, ale teraz bardzo szybko przyrasta, już coraz większa jest. Yy, więc no ta za nią to jest ta właśnie, co była robiona dwa razy. No jest od niej dużo większa, ale też jest od niej dużo starsza.
No, dużo starsza, więc też dlatego ona jest robiona. No już ją po prostu zrobiliśmy, jest to siostra tej, tej tutaj Lusi, co ma właśnie tą jałóweczkę. <laughs> No. Też myślę, że na taką fajną krowę wyrośnie. Lusia też była w tym wieku inseminowana, też była podobna, więc no. No, bo się nie dała złapać po prostu <laughs> wieczorem, dlatego tylko rano się udało. A Mania, Maniura rano i wieczorem. Więc myślę, że jakiś efekt z tego wszystkiego będzie. No. Już czekamy jeszcze na dwie sztuki. Tamte chyba, no tak, to są te dwie z tyłu. Też już się nadają. Tylko trzeba czekać na ruje. Nie wiem, czy jedna nie miała cichej, bo coś tak, taka podejrzana jest, zawsze wodziła właśnie z tą Zosią, a jakoś teraz tej rui nie miała. Wcześniej się obserwowało, jak to było. No. No dobra, tu dużo już nie będę gadał, bo coś się zrobi z tego dwadzieścia minut. Znowu. <laughs> No. Cielaki, jeszcze powiem, cielaki przyrastają. E, jałóweczka bardzo dużo urosła od, od tego czasu, chociaż no już ma prawie dwa miesiące, więc też już no, <laughs> musi rosnąć. E, byku też fajnie rośnie. E, krowa, co wycieliła byka, no to właśnie jest ta przy nim. Mm. Ma spore wymię, jak widać. W porównaniu do Lusi, co ma tą jałóweczkę, ma mniejsze. Ona w zasadzie karmi i tego byczka, i tą jałóweczkę. Stara się jałóweczkę czasem odgonić, jak zauważy, ale ona tak sprytnie z tyłu za nogami podejdzie, kiedy byczek stoi przy krowie i, <laughs> i podkrada sobie. Ale jak ma dosyć mleka, żeby byk mógł sobie podkradać, to... Znaczy, żeby jałóweczka mogła sobie podkradać, to no, niech sobie podkrada. Fajny naprawdę widok. <laughs> I kwaterowy wypas naprawdę. I duża oszczędność, a i tak widać nie wyjadają wszystkiego, jak, i od, jak zostawiają. Sporo na długość ponad palców moich to. Dlatego też będziemy potem właśnie przegradzać, żeby nie zwracały się i nie wyjadały. I był ładny odrost. Też się zdarzyło, że wyszły już na tamte kwatery, co były wcześniej.
Się tak zdarzyło. A, tu musiałem odgrodzić. <laughs> Podwójne słupki są, bo z tyłu jest ogrodzone, a tutaj za tymi lipkami yy, nie jest. No i angusy, jak widać, pomimo tego, że mają w łopór trawy, to i tak muszą sobie jakieś drzewa poskubać, a to są lipki posadzone specjalnie tutaj na pszczół. No i <laughs> każdą by zniszczyły. Nie doszły do, do żywego drewna, tylko tą korę. Więc raczej powinno, nie powinno się nic stać z tym. Miejmy nadzieję. Dlatego też tak odgrodzone. No, parę słupków, tylko tam pięć. Taśma jakaś i się boją tego. No. Jeszcze wam pokażę, co tam się zmieniło u kóz. Bo też jest co pokazywać, bo dawno już też kózek nie, nie pokazywałem. No, no to widzimy się u kóz. A u kóz, jak słychać, mnie wołają. No idziemy już, idziemy. Kózki wychodzą codziennie na pastwisko. A tu wykociła nam się Mela. Też dosyć liczny miot. Cicho. Adam ma... Adam, bo to jest nieważne. Mela wykociła trójkę. Dwie kózki koziołka. Jak widać po koźle Wiktora z kanału Wielkopolska Zagroda. Takie anglo... półanglonubijskie. <laughs> No, o kurde, dobrze, że się zamknęły drzwi, bo biorę je na smycz. I razem je jeszcze wyprowadzimy na pastwisko. Muszę je wziąć na smycz, bo mi uciekają, potem nie chcą wchodzić w siatkę. Ja biorę na takie... No idziemy, idziemy. No dobra, ogarnąłem je, mam je na smyczach. Idziemy na pastwisko. Ten biedny koziołek, coś go któraś nadepła na nogę. Nie ma złamanej, ale coś go boli. Go wziął, miał rękę. I ta się oczywiście też zaplątała. O, dobra, mamy. Idziemy, bo tu babci do królików wyjecie. Chodźcie. Chodź, chodź, Halina, chodź.
Biedno idzie. Jakoś sobie daje radę, no musi to rozchodzić. Ja mu niestety no nie, nie mogę pomóc. Złamanej nie ma. Na szczęście. No a tak się zdarza, tu tam są dwie kozy. To jedna drugą pogania, coś go mogło tam przycisnąć i tak biedaczek. No. Tu jest kwatera, mają taką dużą kwaterę z dwóch siatek. Dużą, niedużą, ale całkiem sporą. Chodź, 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 Halina, chodź, chodź. Chodź, Halina, chodź. No i tak to wygląda. Mają tutaj do dyspozycji cały dzień. Tu muszę je przytrzymać, bo się już trochę nie dają zdajać małym. Zwłaszcza Halina. I ma wielkie wymię. Mam ich jeszcze trochę ją podoją. Teraz nie mam akurat czasu im jej zdoić, więc też niech... Dobra, niech Semela idzie, bo ona to tam daje jeszcze. No czwórka, no to się tam strasznie biją i no może też dlatego nie chcę, bo im tam walą. No ale fajnie rosną, no ten mały trochę tak troszkę gorzej, ale też nadgania. No ten kozioł to zadziwia wszystkie inne. Nawet go przytrzymuję przy karmieniu czasem, <laughs> żeby nie pił. Teraz też go złapię. No, a tamte się fajnie pasą. Chodź. Dobra, to by już starczy. No teraz go trzeba przytrzymać, żeby ten mały biedaczek się napił. No, myślę, że to by było na tyle. Jadę przygotowywać pole pod grykę. A z wami się żegnam. Do następnego odcinka. Chciałbym te odcinki trochę teraz częściej też nagrywać, bo już jest, po, jest co pokazywać. Zaraz się sianokosy zaczną. Więc może jakieś przygotowanie do sianokosów, coś takiego. A tymczasem kózki się fajnie pasą.